Siostrę jego znałem. Ciotkę, babkę i
Witam Państwa wszystkich zebranych w mojej gminie. Jest mi bardzo miło w imieniu klubu Was gościć. Osobiście myślałem, że będzie mniej osób. Na wstępie chciałem podziękować Pani Dyrektor za udostępnienie nam lokalu, Panu Wójtowi, który zgodził się na to nasze spotkanie, Pani Reginie Piątkowskiej, która mi pomagała. No i chciałem Was wszystkich przywitać i przedstawić Wam naszego gościa, Pana Tadeusza Burzańskiego, który jest znanym bojownikiem o pamięć, o prawdę, o to, żeby wszystkie osoby pamiętały o naszych bohaterach, którzy zginęli w latach powojennych.
Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie organizatorom. Tym, co się dzieje w związku z warszawską Łączką. Spotkania, a dzieje się wiele przede wszystkim niedobrych rzeczy. Właściwie czego się nie tknąć, to jest jakiś wielki problem, zarówno jeśli chodzi o ekshumację naszych bohaterów, identyfikację, jak i upamiętnienie. Każdy z tych punktów niestety jest realizowany w sposób fatalny przez władze III Rzeczpospolitej, przez urzędników tego dziwnego państwa, w którym żyjemy, określanego właśnie trzecią RP, chyba trochę na wyrost, jak sądzę. To nie jest określenie należne temu, co się dzieje, bo gdyby to była naprawdę Trzecia Rzeczpospolita, to by nawiązywała do Rzeczpospolitej drugiej, bo to ma być ten kontekst, to jest ta konotacja. Ja nie widzę tych punktów wspólnych zbyt wiele, raczej zauważam, i też to jest związane ze sprawą Łączki, nawiązania do PRL-u. Jesteśmy niestety cały czas takim PRL-em bis, jakbyśmy mogli powiedzieć, kontynuacją tego, co było kiedyś. Prawda? I właśnie to się skupia teraz na Powązkach Wojskowych w Warszawie, ta niechęć Establishmentu, tej pookrągłostołowej władzy do naszych polskich bohaterów. I właściwie to jest geneza tej całej sytuacji. Bo tu nie chodzi o pieniądze, drodzy Państwo, tu chodzi o tak zwaną wolę polityczną, jak to się nazywa. No, czyli po prostu ten stary układ jest tak mocny, że on robi wszystko, żeby blokować te wszystkie sprawy, o których mówiłem, czyli stara się, żeby ci nasi bohaterowie nie powrócili po prostu do nas. Zarówno w sferze pamięci, mówienia, pisania o tych sprawach, organizowania spotkań takich jak dzisiaj. No to tego nie powinno być w ogóle. Prawda? Ale też niestety jest olbrzymi problem z odnajdywaniem szczątków tych osób. I tutaj widzimy, że zarówno pan prezydent, były prezydent Komorowski wiele zrobił złego w tej kwestii, ale też instytucje państwa polskiego. Z przykrością muszę powiedzieć, że nie tylko Rada Ochrony Pamięci pana ministra Kunerta, ale również Instytut Pamięci Narodowej. Te instytucje się nie sprawdziły, jeśli chodzi o poszukiwanie i upamiętnianie naszych bohaterów. Wręcz przeciwnie, one wydają się pracować na rzecz tego, żeby oni pozostali w tych bezimiennych dołach. Proszę zauważyć, jaka jest praktyka, jaka jest, prowadzone są działania, jeśli chodzi o szerokie upamiętnienie różnych ludzi w Polsce. Kogo się upamiętnia? Przecież nie rotmistrza Pileckiego. No jeżeli tak, no to jest mini skala. Prawda? Są tego typu przejawy. Teraz film powstał pod tytułem Pilecki bardzo małymi, powstała książka w związku z tym filmem Rozmowa z Andrzejem Pileckim, czyli synem rotmistrza, ale to są wszystko, można powiedzieć, incydenty. To jakieś grupki osób, pasjonatów, hobbystów pracują na to, żeby upamiętniać takie postacie, a to są nasi najwięksi bohaterowie narodowi. Nie robi tego państwo. Nie robią tego urzędy, instytucje państwowe. Od nich trzeba wszystko wymuszać. No, oni najchętniej by w ogóle tych spraw nie dotykali. A kogo można spytać, państwo polskie upamiętnia? No, upamiętnia takie osoby jak Wojciech Jaruzelski. No, przynajmniej tak było do niedawna. Niestety też z pewną nutą goryczy nazywałem prezydenturę Bronisława Komorowskiego prezydenturą Wojciecha Jaruzelskiego. To był ten kierunek. No. Były czynione pewne gesty w stronę patriotycznej Polski, ale to były No to trąciło fałszem niestety, bo jeżeli wychodził pan prezydent 1 marca w dniu Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych i kazał nam czcić ofiary żołnierzy wyklętych, prawda? To coś tutaj chyba było nie w porządku. Prawda? Ja naprawdę nie sądzę, żeby to był lapsus językowy, żeby to było przejęzyczenie. Myślę, że tak panu prezydentowi w duszy grało. No, wystarczy spojrzeć na cały kompleks wypowiedzi, działań Bronisława Komorowskiego, żeby się przekonać, że on pracował na drugą stronę, na tych właśnie, którzy rozprawiali się z naszym podziemiem niepodległościowym, prawda? Represjonowali i mordowali naszych żołnierzy wyklętych. No bo z jednej strony mieliśmy ten incydent na samym początku. Właśnie, czy to był incydent, czy świadoma polityka, można spytać. Postawienie pomnika bolszewickich najeźdźców w Osowie podwarszawskim. No? Tam pan Bronisław Komorowski razem z drugim panem Andrzejem Krzysztofem Kunertem postawili piękny monument nie ku czci naszych obrońców ojczyzny, którzy właśnie powstrzymali tą nawałę bolszewicką, ale ku czci bolszewickiego najeźdźcy. Szczęśliwie ten najeźdźca nie przeistoczył się w okupanta, bo niewiele brakowało, żebyśmy w 1920 roku zapomnieli o polskiej wolności i niepodległości. Szczęśliwie odparliśmy tych bolszewików, no i dzisiaj władza państwowa <laughs> stawia pomniki tymże bolszewikom. No, ale wystarczy spojrzeć na otoczenie pana byłego prezydenta. No przecież to były służby specjalne PRL-u, no, które się niewiele zmieniły w porównaniu z tymi czasami najgorszymi, czyli stalinowskimi, bo przecież WSI, Wojskowe Służby Informacyjne, były prostą kontynuacją Głównego Zarządu Informacji Wojska Polskiego, tej jednej z najbardziej zbrodniczych instytucji komunistycznego państwa, instytucji zakładanej przez Sowietów, przez nich dowodzonej. No i dopiero później pałeczka była przekazywana polskim kolaborantom. No, na przykład takiemu panu Władysławowi Kochanowi. O nim piszę dosyć dużo, zmarł nie tak dawno temu. To był jeden z wyższych rangą funkcjonariuszy właśnie informacji wojskowej. Człowiek zmarł, można powiedzieć, w chwale. No, oczywiście z kolosalną resortową emeryturą. No i tacy ludzie, bo to nie tylko Jaruzelski, prawda, czy Kiszczak, czy Siwicki, ale to jest cała, cała wielka machina, prawda, zbrodnicza. To państwo, które mamy obecnie, niestety fetuje cały czas ludzi niegodnych.
Stojąc na tle tych brzózek, które przypominają brzozy rosnące w Katyniu, gdzie zamordowano elitę polskich wojskowych i brzózek, które rosną przy cmentarzu na Powązkach, gdzie na łączce, w miejscu, w którym stał śmietnik, pochowano polskich bohaterów, chciałbym również odnieść się do ostatniego spotkania z Tadeuszem Płużańskim na temat żołnierzy wyklętych, które miało miejsce kilka dni temu. Otóż Płużański mówił o tym, że przez 26 lat toczy walkę z systemem o to, żeby uhonorować polskich bohaterów narodowych tym, żeby przywrócić im pamięć, pamięć o ich bohaterskich czynach, o ich poświęceniu nie dla własnego dobra, tylko dla ojczyzny. I naszła mnie taka refleksja. 26 lat od 89 roku, a nadal polscy bohaterowie nie mogą znaleźć należnego im miejsca. Na cmentarzu Powązkowskim, gdzie wrzucano ich do jam, a następnie zasypano i położono i utworzono na miejscu ich pochówku śmietnik, w innym miejscu chowano z honorami kilka lat temu, z honorami tak zwanego generała Jaruzelskiego, zbrodniarza. I teraz musimy się zastanowić nad jednym. Zbliżają się wybory i w tych wyborach musimy dokonać, mamy wybrać naszych reprezentantów, którzy będą nas reprezentować w parlamencie. Czy będą to ci sami ludzie, którzy przez 26 lat nie potrafili przywrócić pamięci polskich bohaterów narodowych, którzy pozwolili na to, żeby zbrodniarzy obok ich ofiar chować z honorami w tych samych miejscach, tylko że ich na eksponowanych miejscach na cmentarzu Powązkowskim, a tych naszych bohaterów wydobywać spod śmietnika. Dlatego warto się zastanowić, czy nie należałoby już zmienić ten system. System, który od 26 lat jest zabetonowany kilkoma okrągłostołowymi partiami.
Kto z nas nie czytał książki albo nie oglądał filmu Nad Niemnem? Tam jest pokazane, jak czci się bohaterów narodowych. Tam jest pokazane, że bohaterom narodowym sypano kurhany, sypano mogiły, na szczycie których ustawiano krzyże. Miejsca te powinny być otoczone czcią. Natomiast co się dzieje u nas? Bohaterów, żołnierzy wyklętych z Łączki chowa się na śmietniku, skazuje się ich na śmietnik historii, a czci się bohaterów, w cudzysłowie, takich jak generał Jaruzelski, jak Kiszczak, Katów, którzy powinni zostać zapomniani przez historię. Przywrócić sprawiedliwość. Katów należy pozbawić stopni wojskowych i wyprowadzić ich z powązek. Natomiast tam powinno być miejsce tylko dla autentycznych bohaterów. Miałem zaszczyt wysłuchać wykładu pana Purzańskiego, który właśnie poruszał temat Łączki, poruszał temat bohaterów narodowych. W pełni zgadzam się z jego stanowiskiem, w pełni zgadzam się z tym, o czym mówił i cieszy mnie, że tak wielu młodych ludzi, którzy nie mieli okazji zapoznać się z historią naszą, bo szkoła nasza tego nie uczy, przychodzą na takie wykłady i wysłuchują tego i uczą się rozróżniania prawdy od fałszu i katów od ich ofiar.
Kończyłem szkołę 10 lat temu i niestety to, co zostało przekazane w szkole, nie odzwierciedla tego, co my powinniśmy wiedzieć jako społeczeństwo na temat żołnierzy wyklętych. Dlatego służą ku temu takie wykłady jak pana Purzańskiego, który właśnie tą wiedzę poszerza i którą tą wiedzę można później przekazywać innym osobom. Niestety jestem pierwszym rocznikiem tak zwanej reformy programowej, która wprowadziła gimnazjum oraz licea trzyletnie i technika czteroletnie, co spowodowało później niedoborem programu, ponieważ program był tak duży, że nie nadążano go realizować. I problem naszego kraju polega na tym, że młodych ludzi edukuje się historią, wkłada się im miliony dat, niepotrzebnych różnych wydarzeń historycznych, które tak naprawdę są dla niego suche i pozbawione jakichkolwiek emocji. A na rzeczy najważniejsze, tam gdzie się toczyła batalia o nasze granice podczas II wojny światowej, podczas konferencji w Jałcie, w Poczdamie, o tym się już nie mówi, bo na to po prostu zwyczajnie nie starcza na to czasu. Później taki młody, młody obywatel, który wychodzi ze szkoły, z liceum bądź z technikum, jest pozbawiony jakiejkolwiek wiedzy na temat to, co wydarzyło się ważnego podczas II wojny światowej i jakie reperkusje po II wojnie światowej były spowodowane tym, że żyliśmy pod butem radzieckim, a żołnierze wyklęci byli bandą. Bandą to była mafia wedle PRL-u i uważali to za coś, co nie powinno w ogóle zaistnieć na naszej ziemi. Zaś ci żołnierze walczyli całkowicie o całkowitą niezależność naszego kraju i fakt jest taki, że w szkołach temat żołnierzy wyklętych jest pomijany.